Witam w pierwszym odcinku Little Pet Shop Komedia. Zapraszam. Pewnego dnia w kibelku prywatnym. Jezu, jaka koleja.
No szybciej niż tam! Szybciej niż tam!
E, pan mężczyzna czy sznycel?
Jestem mężczyzną.
Aha. Dziwny ma pan głos.
Przepraszam? Czy pani mnie obraża?
Ej. Nie, ale obrażam go, mówiąc, że mu śmierdzi zadek.
No szybciej! Ach,
Godzinę później. O,
ileż można czekać?
właśnie.
Ja się zesikałem pół godziny temu.
A państwo tutaj jeszcze czekacie? A państwo jeszcze tutaj czekacie?
Tak.
Tak, jakiś głupek siedzi tam.
No Boże, ile można zająć kibelek?
Czekaj, czy to nie pan ostatnio był w kibelku? Czy pan dał na niezajęte?
No, to byłem chyba ja. No ja wyskoczyłem tak z tyłu, tak hop.
To pan nie wie, że się drzwiami wyłazi?
To teraz już wiem.
Nie wie pan?
O, chodź, Michonko, i tak już zrobiłem siku godzinę temu.
No to do widzenia. Miłego siusiania.
Ja robię kupę.
No to ja też. Albo się kibel nie.
Przepraszam, przepraszam, że przeszkadzam, proszę pana, proszę pana.
Jestem kobietą!
Przepraszam, przepraszam, ale proszę, proszę, proszę pan, pani, pana, pani, y, czy, czy jest zajęte, można,
Tak. No raczej jak tu stoję, to chyba jest zajęte, co?
to ja może poczekam.
Dobrze, niech się pani odwróci, bo nie może pani patrzeć.
O, to ja może przyjdę jutro.
Co, co pani kibelka w domu nie ma?
O,
Że pani do publicznego łazi, bo ja nie mam. Oh. W tym samym czasie w parku. Co pani się tak rusza na tym?
La, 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 la.
O, ale mnie ciśnie.
o, to znowu, to znowu, aaa!
O Boże, Nura!
Pani!
O, przepraszam, przepraszam.
Ale ma pan, pani jakiś zarost.
Nie mam zarostu, to jest moja sierść. Ej.
O, mydełko, lelele.
A daj mamy dwa.
A wiesz co, może się zaprzyjaźnimy, co?
Dobra.
To ja idę.
To mam dla ciebie prezent. Zamknij oczy, zamknij oczy.
Dobra.
O, żeś pan!
Pani!
Prze pana.
Jestem kobietą!
Prze pani.
Dziękuję.
La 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 la.
A, uważaj, jak jeździ!
Chodź, żonko. Chodź, kochanie. Nie wyjdę w takim wdzianku.
Mamo, tata!
No chodź, kochanie. Nie wyjdę w takim wdzianku.
Co się dzieje?
On mnie prawie rozjechał!
Dawaj zresztą hulajnogę.
Au.
Nie, tata.
Chodź tu, konie. Przepraszam. To nastolat...
Oczywiście.
Nastolatki takie są.
Co?
Tak, ma piętnaście lat. No teraz szesnaście będzie mieć.
Co? No, Ja myślałam, że to dziecko jest.
Nie, na szczęście nie, bo tak to by ryczała, ale z drugiej strony to źle.
No ona ryczy.
No chodź. No, to miłej zabawy. Do widzenia.
Sio, sio, sio.
Dzień dobry.
No siema!
Cześć!
To co? Ciśniesz kloca dzisiaj?
No nie wiem, czy umiem.
Czekaj, ja ci pokażę.
O, żeś ty, ale ty walisz.
No ba.
Ja tak nie potrafię.
No to wyciśnij tego kloca, pokaż mu, kto tu rządzi.
Dobra, spróbuję.
I co, fajnie?
Panie, Boże, życia nie straciłem, a ty...
Ale fajnie?
Coś ty powiedział.
Jestem kobietą.
O, przepraszam.
Ja też chcę, ja też chcę.
To się robi tak, patrz.
Ale ja lepiej idę.
Jesteś jak słoń.
Teraz ty, dawaj, ciśnij tego kloca, pokaż mu, kto tu rządzi.
Ja idę. O, ale tu jedzie.
Tak?
Trochę śmierdzi, no. I ja już wiem dlaczego. Tak tylko z nastolatkami lepiej nie zadzierać. Tak. Do widzenia. A się wszystko trzęsie. Panie, zrób tak jeszcze raz. Panie, zrób tak jeszcze raz. Panie, panie. Dobra, no ja idę do domu. Kiedyś się jeszcze spotkamy. Do widzenia.
Do widzenia! I fajnie było to? Fajnie było?
No.
Dobrze, to do zobaczenia w kolejnym odcinku Little Pet Shop
A!
Komedia. Trochę się zacięłam, przepraszam. No przestań!
A!
Tak, do zobaczenia.